Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Asylum Challenge i dzisiaj będzie moment, w którym przechodzimy na nową osobę i dużo było próśb właśnie o naszą Lanę Bananę. Gdzieś tam sobie teraz poszła, w domu ciemno, bo jest dosyć późno. Dużo było próśb właśnie o nią, także zmieniłam jej aspirację z malarki i teraz jej aspiracją jest bycie simką renesansu. Także pierwsze, co musi zrobić nasza Lana, to przeczytać do końca 3 książki i osiągnąć trzeci poziom logiki. My nie mamy w domu chyba nic, co by tą logikę mogło poprawić, ale możesz na pewno coś czytać, także czytaj, nie wiem, miłość i kanapki czytaj. Niech będzie miłość i kanapki. A jeżeli chodzi o tą logikę, no to będziemy musieli po prostu chyba gdzieś pojechać, bo chyba nie ma nic takiego do oglądania w telewizji, co by nam mogło, no raczej nie, co by nam mogło tą logikę poprawić. Także pojedziemy gdzieś po prostu wszyscy razem, bo oczywiście przypominam o zasadzie, że jeżeli gdzieś podróżujemy, to podróżujemy razem. Nie wiem, czy ta aspiracja będzie ciekawa. A na razie no to znowu czekamy, aż coś się zadzieje, aż ona po prostu te 3 książki przeczyta. Na razie jest tak sobie. Od tego nie rosną żadne umiejętności? Chyba nie. No i może jeszcze wam tak szybko przypomnę właśnie o tej Lanie w międzyczasie. Powiem wam jeszcze, jakie ma Lana cechy. Po pierwsze jest szalona, po drugie kreatywna, myślicielka, żarłok i szybko się uczy. A jeżeli chodzi o jej umiejętności, to ma drugi poziom charyzmy, drugi poziom gotowania, czwarty sprawności fizycznej, drugi poziom umiejętności komediowych i jeden poziom złośliwości. Przyszła sobie tutaj gadać, ale przypominam ci o książce. Czytaj te miłości kanapki. Gdzie one są? A tu na tej półce. Czytaj ponownie. No to przecież tak wygląda, jakby już było przeczytane. O nie, zabrał nam ten dziad. W ogóle patrzcie na naszych simów. Na niego on też schudł. Mimo że mało ćwiczył z tego, co widziałam, bo on przeważnie cały czas tylko... <gasps> O, i właśnie idzie. Właśnie idzie nasz Ben. Chyba nas postraszyć, ale trafiłam.
Chisapa. <laughs> Rinia his
To przywitajmy się z nim. Zabawne, przyjazne.
Thara Gorsoy. So.
Jaka szczęśliwa, nic się nie martwi, że to duch. W ogóle musimy tutaj się troszeczkę pośpieszyć. Spróbuj. A zdenerwujmy go. Podłe obraź.
Mulspec Mopsy Bombo.
Ciekawe, czy da się z duchem bić. O, uciekł.
Ale nie wrócił do grobu. A jest z powrotem. To chyba był taki wybuch złości. Nie, no trochę go szkoda, ale jeszcze raz spróbujemy go wkurzyć.
Breeze.
Obrazić.
Beam. Jirabi
Dobra, słuchaj Ben, nie mamy czasu na takie gadki, bo musimy czytać. No to czytaj coś. Nie wiem, czemu nie jest to zaliczone jako przeczytane. I rankiem pojedziemy właśnie gdzieś. Trochę to mnie tak denerwuje, że oni tak się panoszą. O, zamknęłam ściany. O, tu się okazuje, właśnie teraz zobaczyłam, że mamy niepomalowaną ścianę. Ale już nie będziemy tego może zmieniać. Powiedzmy, że to dodaje charakteru specyficznego. Czytasz? Tak. Myślałam, że za czytanie książek rośnie jakaś umiejętność, a tu chyba nie. Matko, Lana jakieś dziwne rzeczy robi. Co ty robisz? A Ben jest już zielony, także chyba mu się poprawił humor i przyszedł tutaj poćwiczyć. No nie wiem w sumie po co duchowi forma, ale jeżeli uważa, że trzeba, to dobra, ćwicz Ben. Przynajmniej nam nic nie jesz. Chociaż ostatnio Ben, jako już duch, przyszedł nam sprzątać w domu, także był z niego pożytek. I przypomniał mi się jeden fakt, że przecież mamy o jedną osobę mniej w domu, także jedno łóżko wyrzucamy. Że chociaż 240 za to łóżko nam się dostało. Przeczytałaś? Zainspirowana. Jedna przeczytana. No i co robisz? Przeczytaj Igrzyska Obżarstwa. To może teraz coś innego przeczytaj. Teraz będziemy czytać Jak ją złowić. Także chyba taka książka dla rybaków mi się wydaje. Ale niech będzie dla kogo chce, byle przeczytała. No i tak, pieniądze nam już nie będą rosły, ale mamy 37 tysięcy, także naprawdę dużo i myślę, że nam na dosyć długo wystarczy. Tutaj idzie ten nasz płaczek. Pewnie byłeś popłakać. Nie zauważyłeś, że Ben był w środku. O, chyba już zniknął. Nawet dobrze, bo nie lubię trochę, jak on tu przychodzi. Wiem, że można go wypędzić, no ale ja bym chciała, żeby to jednak miało taki klimat, że coś tutaj się dziwnego dzieje. No i słyszycie ten płacz? A, jest Ben, jest jednak, no nie. A to jest John, to John na płaczek. Przed chwilą słychać było jego płacz. On ma nawet taką minę sam z siebie, taką niezadowoloną z życia. O już, ciągnie nosem. Będziesz płakał? Chyba już nie. No i idzie cały czas smutaskowy. No i podobno już przeczytała drugą, sprawdźmy to. Tak. No to jeszcze trzecią książkę. Czytaj coś. I co my tu mamy? Aha, coś sama sobie wybierzesz. Dobrze. Może wybierzesz coś fajnego, pokaż. Kojarzę tę książkę, często dzieci w 100 dzieci ją czytają. Ta fioletowa okładka po prostu mi się tak zapamiętała. John coś gotuje, ale pewnie tylko dla siebie. <gasps> Trochę uważaj. Także tu takiego pokoiczku. Te pokoiki są takie nawet ładne, jak na szpital psychiatryczny. Niby takie, wiecie, obskurne, ale jakoś tak nie wygląda to aż tak bardzo źle. Chociaż w sumie nie ma takich dużych okien i w ogóle i to może być takie przytłaczające, tak myślę. Ja bym chyba zwariowała. Zwłaszcza bez komputera, słuchajcie. Ale kiedyś sobie tutaj chyba kupimy komputer, a wyeliminujemy telewizor, no bo do kilku rzeczy potrzebny jest komputer, chociaż w sumie na upartego możemy zawsze jeździć po prostu gdzieś. Na przykład do jakiejś biblioteki czy do muzeum. Także za chwilę i tak się tam wybierzemy. Jest już prawie 7:00. Także jak tylko przeczytasz, to pojedziemy grać gdzieś w szachy. Nie wiem, gdzie widziałam szachy. W muzeum chyba jak ostatnio byliśmy, to mi się wydaje, że były szachy. Ale mogę się mylić. Tu są jeszcze takie, patrzcie, śmierdzące, obumarłe rośliny, także wyrzucimy to, bo to wygląda paskudnie. Jeszcze troszkę będziesz czytała. No i chyba jesteś... O, przeczytane 3. Także super. Jesteś głodna, także na ciebie teraz spadnie obowiązek gotowania i różnych takich. Może coś upieczesz fajnego. Ciasteczka z cukrem, a upiecz, niech się rodzina, no rodzina, pacjenci niech się cieszą. No i co jeszcze? Może ugotujesz jakieś dodatkowe danie na później. Rybne taco na przyjęcie i jeszcze nagotujmy makaron z serem też na przyjęcie. Także jak tylko to zrobisz z tymi roślinkami, już zrobiłaś? Już szybka jesteś. Czy tu nie z tej strony było? Z tej strony dopiero tam leci. Kurde, że też nie mogła zebrać dwóch na raz. To by było trochę szybciej, no ale trudno. Co tu się dzieje? Tu nikt nie płacze, nikt się nie kłóci. Co jeszcze chciałam powiedzieć? Właśnie chyba nie powiedziałam, że chciałabym dzisiaj trochę krócej nagrywać. Znaczy tak w miarę przeciętnie, ale za chwilę zaczyna się wspaniałe stulecie Sułtanka Kosem. No i po prostu jestem tak uzależniona od tego serialu, że muszę sobie zrobić albo przerwę, albo po prostu dokończyć odcinek tuż przed właśnie serialem, także nawet nie rozkładałam, wiecie, statywu i tak dalej, tylko po prostu nagrywam bez podglądu. Myślę, że jakoś wielki problem to chyba dla was nie będzie, mam nadzieję przynajmniej. Tu na stoliczku położymy tosta. Zresztą jakoś mi się wydaje, że wy chyba bardziej lubicie, kiedy jest bez podglądu. Nie wiem, dajcie znać jeszcze raz, bo kiedyś was pytałam, ale zdania były podzielone. Coś tutaj przyszła też nasza, jak ty masz na imię? Mary Lou. Aha, i taka jedna sprawa, że właśnie... O, i zepsuł nam się ten... Co to jest? Co to jest? Zapomniałam. Zapasz kawę. No, do kawy ekspres. Napraw. Później będziesz naprawiała. No nie, no i dlaczego ty nie będziesz tego gotowała wszystkiego? Co ty sobie w kulki poleciałaś? Tyle się naklikałam, a ty co? To jeszcze raz piec te ciasteczka i gotuj jajka na toście. Nie wiem, czy to było, chyba nie.
Ale już niech będzie jajka na toście i gotuj rybne taco na przyjęcie. Gdzie ty jesteś? Pokaż się. A, idziesz naprawiać. No i znowu przerwałam w którymś momencie, że następnym, chyba do tego zmierzałam, że następnym razem chciałabym, żeby to właśnie jakimś chłopakiem będziemy sterować, ponieważ no, kiedy Lana się już wyprowadzi, miejmy nadzieję, że się uleczy, nic jej się nie stanie po drodze, no to może teraz pora na jakiegoś chłopaka. Jednego co prawda straciliśmy, Bena, skutek utonięcia, jak pamiętacie. Tutaj właśnie jest jego nagrobek dla osób, które nie oglądają wcześniejszych odcinków. W ogóle on stoi tak jakby... W sumie mógłby stać w drugą stronę, ale nie będziemy tego zmieniać, także tutaj sobie poszedł na dno. Czemu nie śpicie kulturalnie w łóżkach? No i przydałoby się właśnie, żeby jeszcze chłopaków uleczyć, bo jak wszystkie dziewczyny wyprowadzimy, to zostaną sami mężczyźni i to będzie trochę nudne. A może w ogóle macie ochotę na przykład, żeby taki przykład po prostu nasza Lana Banana z kimś tutaj zaflirtowała, nie wiem. Ja tutaj dla niej widzę kandydata. I on właśnie idzie teraz do łazienki. Nie wiem czemu, ale tak jakoś mi się <laughs> wydaje, że pasowaliby do siebie. Ale dajcie znać, co sądzicie. Może zaraz ich tutaj tak bliżej poznamy, bo oni się chyba za bardzo nie znają. Wejdźmy w związki. I z Tate'em, właśnie, z Tate'em jest tak właściwie na zero. Dużo ma z Marylu, z Kitem, z Johnem ma najwięcej, a z resztą ludzi mało. Patrzcie, mieszkała tyle czasu z Jude, a ma jednak więcej z jej mężem Dominikiem, którego widziała tylko na weselu. Także dziwna sprawa. Upiekłaś to wszystko, czy znowu mnie olałaś? No nie, no co się z tobą dzieje? To ugotuj tylko jajecznicę, no nie, że ty nie umiesz gotować, czy co? I znowu to jest zepsute. Czy tutaj coś leży, czy tu coś ugotowałaś? Co to jest? Naleśniki. To zrobiła Marylu tylko dla siebie i to z serem. Też tylko dla siebie. Jesteś nie swoja, bo jest nieprzyjemne otoczenie. No trudno, nic ci na to nie poradzę. W sumie tutaj nie ma nieświeżego otoczenia. Roślinki wyrzucone. No jedynie co ten ekspres nam nawala. Tyle, także trochę jesteś nieusłuchana. Także gotuj, zjesz sobie potem tego tosta jeszcze może, żeby się nie zepsuł. Ile tam on ma do zepsucia? 5 godzin. Później skorzystasz z łazienki. Teraz będzie nam trochę łatwiej, kiedy trochę ludzi już nam ubyło. To jest, chyba mniejsze są kolejki do łazienki, mi się wydaje. Pokaż, jak ci idzie. Ona w ogóle, jeżeli chodzi o gotowanie, to ma drugi poziom. No prawie trzeci, także i tak nie jest tak źle. Jude miała gorzej, bo od początku musiała się wszystkiego uczyć, że tak powiem, na widoku. A oni gdzieś tutaj się tak przyuczali powoli, także jeszcze zawołasz później na posiłek, żeby nam nie poumierali z głodu. Nie chciała sobie siedzieć w towarzystwie, schowała się tutaj w pokoiczku. Och, chyba smaczne.
Czy nie za bardzo? Chyba dobre. Wydaje mi się, że trochę jej właśnie ostatnio mówiłam, trochę jej brzuch. Tak, jakby się powiększył, nie wiem. No na pewno nie ciąża, no ale chyba trochę przytyła. Tak sądzę. Że naprawiła już ten ekspres. Ktoś tu dzwoni, ja nie wiem gdzie. A nie będę na nich przecież klikała. Także wszyscy się gdzieś porozchodzili. A ona sobie jeszcze je tego tosta. A później co będzie? Do łazienki pójdzie. Pójdzie spać. Tu jest ten posiłek. Wypadałoby go schować do środka, żeby się nie psuł, ale tam ktoś go właśnie poszedł jeść. I co tutaj sobie sama wymyśliłaś, że będziesz rozmawiała z Johnem? Och, to w takim razie nie korzystaj. Bo no wiem, że ci się bardzo chce, no ale nie chcę, żebyś była zawstydzona, także śpij szybko, tak troszeczkę. Poczekamy, aż łazienka będzie pusta. O, i jest. I możesz przyjść, skorzystać. Aha, najpierw poszłaś tam robić coś innego. Myślałam, że telewizor się zepsuł, ale to chyba po prostu w przyspieszeniu tak się dzieje. Jakiś tutaj program o medycynie, czy co? Straszne rzeczy, nigdy się nie przyglądałam serialom. Co tam robisz? Jedz. Także nie jesteś aż tak bardzo głodna, idź skorzystaj. Bo się zaraz zasikasz w majtki i później możesz już iść po prostu, jak Bóg przykazał, spać. Dobra, Lana prawie jest tak wyspana, prawie już na full. Także wstań tu. Nie wiem, czy coś sobie jeszcze zjesz? Może zjedz sobie tą porcję jajeczniczki. Do łazienki to może zaraz. I pojedziemy gdzieś, wyczajmy może jakieś miejsce, jakąś księgarnię, muzeum. Także klikamy podróżuj i zabieramy wszystkich naszych domowników. Przyjechaliśmy tu, nie było tu co prawda tego do szachów, ale ja tutaj sobie to postawiłam. No bo my nie możemy, znaczy no musielibyśmy zrezygnować z jakiegoś jednego urządzenia w naszym domu, bo może być tylko 5 rzeczy do poprawy umiejętności, nie wliczając w to chyba półek z książkami, także ona sobie tu będzie po prostu no, grała w szachy. Akurat chciałam grać razem i padło na Johna, także w smutasku może co wam chce się siku, to przecież są łazienki. Wiecie co tutaj jeszcze dokupię może gdzieś? A nie, w sumie jest tutaj bar. Ale ja bym tutaj dokupiła dla reszty naszych osób lodówkę taką. A dobra, może wytrzymają. Najwyżej będę mieć kolejną osobę na sumieniu. Tu się wszyscy zebrali. Kurde, robią straszne zamieszanie wokół nich. A, bo oni im kibicują, słuchajcie, także fajnie klaszczą i w ogóle. Powiem wam, która jest godzina, jest 22:08 i ja sobie oczywiście tutaj podejrzę, jak wygląda nasz świat. Tu jakieś piękne znowu Zbiorniki wodne. Rozgniewana. Czemuś ty się rozgniewała? Denerwująca rozmowa. Spokojnie, dziewczyno. Zobaczymy, jak tam twoje umiejętności. Logika poziom pierwszy. Przestali już grać, rzucili tutaj po prostu te szachy. To nie wiem, myśli jeszcze chwilkę nad posunięciami, bo chyba to też od tego rośnie logika w sumie. I ty tam poszłaś? Schodzisz na dół już, dobrze. I zaraz będziemy wracać, bo wydaje mi się, że może chcieć im się spać, bo nie mają za bardzo gdzie tutaj spać. Lanie się nie chce, no ale reszcie być może się chce. Wróciliśmy Lana Banana trochę. Wróciliśmy Lana Banana trochę zniesmaczona przed chwilą machała, ale widzę, że jest bardzo kupiona, skupiona, +1. Szczęśliwa też +1, to była jakoś przyjaciela, nie wiem kogo. Szczęśliwa, ponieważ ma przyjemne otoczenie, to chyba chodzi o to muzeum, o wesoły wystrój i zwyciężczyni gry w szachy, także bardzo ładnie. Lana, później możesz tutaj, albo ja to wyrzucę ręcznie, to będzie, wiecie, więcej kasy. Wcześniej mieliśmy po 80 tych simoleonów za wyrzucenie, bo było nas 8. Teraz już niestety tylko 60, no ale chociaż tyle, że ta gra nam idzie do przodu. Trochę szkoda tylko mi jedynie tego Bena nieszczęsnego, no bo Jude, no to wiadomo, wyprowadziła się, no i przynajmniej jest dziewczyna szczęśliwa tam ze swoim mężem, spodziewa się dziecka. Wiem, że pisaliście, że chcecie więcej odcinków z Jude. Także będą na pewno, będziemy grać jej rodzinką, także na razie nie mam na nich pomysłu, może wy macie jakiś pomysł, co chcielibyście, żeby Jude w swoim życiu robiła, jaką miała karierę i jaką karierę miał jej mąż Dominik, czym się mają zajmować. No na pewno póki co ona musi to dziecko urodzić, no i trochę się tym dzieckiem poopiekować, także może gdy dziecko pójdzie już do podstawówki, to wtedy. Tu też jakieś, kurde, wszystko nam się popsuło. Dobra, Lana, to ty jesteś taka w ogóle, widzę, dziewczyna twarda. Wszystkie tam w miarę potrzeby masz zaspokojone. Przygotuj miksturę ziołową. A na co to będzie? Ale nie mamy takich roślinek, to nawet nie ma o czym gadać. To ugotujesz... Nie, mi to się podobają, słuchajcie, te paluszki chlebowe, które były ostatnio w chyba odcinku z modem Witaj w szkole. Także to mi się spodobało tam. Także możesz to upiec dla swojej rodziny. Właściwie porcję na przyjęcie. Te kawę, kurde, te dziady piją i piją, a kawa to nie są tanie rzeczy. Ja swoją drogą teraz też piję kawę, bo już byłam tak zaspana dzisiaj. Co tam masz? Zdobytą umiejętność pieczenia. Co tam tak wąchasz? Jajo nawet. <laughs> Aha, no to będzie z jajkiem, słuchajcie, w skorupce. O, ale widzę, że dumna z siebie jesteś, mimo wszystko, także... Słuchaj, nie przejmuj się, będzie lepiej. Obejrzała komedię i jest zadowolona. No i chciałabyś się później wykąpać, także spoko. Tam się teraz kąpie Tate. I a propos Tate'a właśnie mieliśmy go zagadać, także zaraz. Jak się tylko wykąpiesz, to go tu zagadasz. On jest jakiś taki pomarańczowy. <gasps> Pożar. O nie, o nie. Czy my musimy mieć zawsze takiego pecha?
O, przyszła Nora Risopa gasić, bo tą dziadówką nie mogę kliknąć. O, teraz mogę dopiero. O Jezu! Szok jest w domu niesamowity. Dwa meble nam się swajczyły. Ale upiekłaś te paluszki chlebowe, no naprawdę. Dostaliśmy 140 simoleonów odszkodowania, a 400 kosztuje nowa kuchenka. W sumie to trochę zepsułam, bo mogłam... To też zamienimy, bo mogłam po prostu kupić nową kuchenkę, jakąś fajną, lepszą. No to już, teraz wszystkim humor w domu się pewnie masakrycznie zepsuł. Ale trudno. Kurde, tak cię chwaliłam, słuchaj, tak cię chwaliłam, Lana, że tak ci super idzie. No nie wiem, czy jeszcze raz masz piec te paluszki chlebowe, a piecz, może ci się uda. Może już nie spalisz domu. Chociaż tyle, że nikt nie zginął, słuchajcie, bo no wiecie, że ja ogólnie w Simsy gram niedużo, także dziwiliście się, że ja nigdy nie robiłam ślubu czy tam coś, no bo po prostu tak jak wam szczerze powiedziałam, że w Simsy gram dosłownie tyle, co jest praktycznie na kanale. O nie, ktoś tam tutaj usnął z tyłkiem do góry. Tate chyba, tak, ale jaja. Ale tyle masz łóżek w domu, Tate, i co? No, już wstaję. No także tyle gram, no czasem też przygotowuję jakieś tam, nie wiem, scenografię do naszych top model czy coś, ale w gruncie rzeczy także w gruncie rzeczy w Simsy wcześniej nie grałam, także takich, wydaje się, podstawowych rzeczy jak ślub, czy właśnie na przykład śmierć przez pożar nie widziałam, także z jednej strony bym chciała zobaczyć tą śmierć przez spalenie, a z drugiej strony no nie, <laughs> raczej nie chciałabym stracić kolejnego pacjenta. Także teraz, Lana, jakaś taka pewna siebie jesteś, czy co? Czy ty masz takie w ogóle radosne... A, ty masz taki rozbawiony chłód chyba. Ale ty się tak bardzo nie ciesz, bo prawie byś puściła psychiatryk z dymem. No chyba, że tak planowałaś uwolnić siebie i resztę. Ale ja bym wam nie dała uciec. Już lepiej, patrzcie, jakie szalone ruchy. Kolejne jajko będzie w pakiecie. Gdzieś chcesz dzwonić. Kurde, nie dzwoń. W sumie to pieczenie poziom pierwszy, to nie dziwię się. Nie dziwię ci się, że tak ci źle idzie. A w ogóle to ja myślałam, że mamy takie zraszacze, a my ich chyba nie mamy. Kiepska sprawa. No moglibyśmy kupić w sumie, bo trochę to ryzykowne. To może kupię. Także kupiłam, powiesiłam i jest. Także miejmy nadzieję, że od tej pory będzie nas to chroniło. Tam się pieką te paluszki, możecie tam podejrzeć. To wygląda tak fajnie, jak takie właśnie bułki, paluchy. <laughs> Nie wiem, czy takie jedliście kiedyś, jak była mała, to po prostu zawsze chciałam mieć te bułki paluchy z parówką. <laughs> Takie domowe hot dogi sobie robiłam. I mogłabyś w sumie zawołać na posiłek i weź sobie też porcję, jak upiekłaś. One są chyba takie... Mają tam jakieś, zobaczcie, jakiś sosik czy coś takiego. Horrory tam lecą w tym. To może takie pieczywo czosnkowe czy co. Także kto nie śpi, ten je. O, i to jest właśnie twój moment, żeby pochwalić szczerze i poprawić humor Tate'owi.
Back.
Your brick
Nie wiem. Nie wiem, czy to byłaby dobra para, ale która dziewczyna bardziej by pasowała do Tate'a? No w sumie żadna, bo Nora to tak... Marylu znaczy się. Która właśnie siedzi obok niego, no nie wiem. Jakoś tak to chyba nie ten typ. Z kolei mówię. Z kolei Nora Riso. Gdzie ty poszłaś sobie? Nie wiem. Widzicie ją? A, chyba się kąpie. <gasps> O nie, patrzcie. Patrzcie, John zasnął pod prysznicem. Będziemy go pilnować, żeby tylko nie utonął. Jeszcze nigdy też nie widziałam, żeby Sim zasnął w wannie czy pod prysznicem. To trochę przerażające, bo wiadomo, można usnąć, głowa nam się omsknie i nieszczęście gotowe. Kurde, śmierdzi. Bo zamiast się kąpać, to on drzemie. Trochę się odsunę, może nic nie będzie. Może, oby. No nie wiem, gdzie ta Nora. Szukałam tej Nory i nie znalazłam. Chyba tutaj śpi, tu w łóżku. No tak. Nora też mi nie pasuje do tej, do tego zmierzałam. Nie wiem, może pójdziemy go obudzić? Da się tak? Moglibyśmy go zawstydzić. Chyba, gdybyśmy tu przyszli. Spróbujmy. Wykąp się. Jak tam ci się gada z tym Tate'em? Ty do niego chyba coś mówisz, on tyłkiem odwrócony. A teraz chyba idzie spać. Że już nie jedz, tylko próbuj ratować tego naszego Johna przed nieszczęściem. Chodź, chodź, chodź. Och, obudził się, chociaż tyle. Stanął przed niej goły. Co ci się dzieje? On chyba tak troszkę jeszcze bardziej oszalał. Jeszcze bardziej oszalał po tej śmierci tego Bena. Najpierw wyczyść ten prysznic bezbrudny. A ty, John, idź, masz rację, idź. Ona jest zawstydzona, co tu jesteś? Zapach taniej lodówki. Pożar wygasł i zawstydzona. No, powiem ci, że czuj się zawstydzona, ale czuj się też, że zrobiłaś coś dobrego, bo dzięki tobie, John, być może dzięki właśnie temu, że go obudziłaś, po prostu przeżył, bo mógł, wiadomo, mogło coś mu się stać. Ty nie będziesz piła, Lana, kawy, tylko po prostu gdzieś tutaj znajdziemy łóżko. W sumie to co? Wychodzi na to, że zostały nam tylko 3 łóżka. To możesz zdrzemnąć się tak ze 2 razy na kanapie. Nic się nie stanie, a nie budź tam resztę domowników. Im też się coś należy. Kto tu tak podśmierduje? Ben. I powiedz, że idziesz płakać. Nie. Gdzie ty się wybierasz, kolego? Jest jakaś po prostu samowolna próba ucieczki. Najpierw próba samobójcza, a teraz co to ma być? <laughs> Przepraszam bardzo. Tu jest chyba brama końca miasta. A on tutaj przybiegł.
Przyszedłeś tutaj na kawę. Mhm. Naprawdę, John. Jesteś mega mądry. Nawet tutaj się już nie mogę do niego zbliżyć, bo to jest już tak jakby poza obrębem chyba świata. Zobaczmy, co tam jest. Tam dalej to już widzicie jakieś tylko takie góry, doliny. A tam co to ma być jakieś przejście graniczne. Lana, mówisz, że jeszcze sobie drzemiesz. Dobrze, to przyspieszymy troszkę. O nie, nie, widzę, że akurat Tate się obudził. To będziesz mogła iść tam spać. Ten Tate też takie kurde dzikie, dzikie pozy. Chyba jednak jeszcze nie jest wyspany. No ale jak już poszedłeś, to już my tam pójdziemy. To idź spać tam do łóżka. Wyśpij się porządnie. Dalej sobie Mary, dalej sobie nasza Lana śpi. Tutaj John zdecydował się wrócić i dostaliśmy rachunki. Dosłownie, znaczy dokładnie 1514 simoleonów. Nie jest źle. Dom mamy duży, ale nie ma tu jakichś szalonych sprzętów. Dużo nie ma jakichś takich elektrycznych, no wiecie, ani jakichś tam komputerów i tak dalej. Mamy też automatyczne przełączanie świateł, także dzięki temu też oszczędzamy, także może nam wystarczy. Choć wydaje mi się, że w którymś momencie będziemy musieli coś zrobić, żeby mieć więcej. Patrzcie na naszych śmierciuchów. Czemu wy się nie kąpiecie? Czy z tym prysznicem jest coś nie tak? Czy on się jakoś zepsuł, czy coś? Nie, no normalnie można wszystko. To nie wiem, o co wam chodzi. Jednak Kit się zdecydował i idzie. A ty też już wstań. Pójdziesz zapłacić za tą pocztę. No i będziemy jechali znowu do tego muzeum, trochę pograć w te nasze szachy. Znowu tu przyjechaliśmy, także strasznie się jej chce siku. Patrzcie, w ciągu dnia tu jest bardzo dużo ludzi. Szybko skorzystaj. Tu jakiś przystojniaczek, a nie, taki sobie raczej nie za bardzo. Za bardzo się rozpędziłam. Dobra, tutaj wciąż chyba mamy nie ten. Graj z... Niech będzie, że pogramy... O, co za małe dziecko. To zagramy z Adamem Maślanką. Zobaczymy, jak Adam Maślanka sobie radzi w grze. Chodź, Adam. Adaś taki malutki, taki słodziutki, zobaczcie, w sweterku zielonym, w paseczki. Nie lubię zielonego, ale na chłopakach nawet lubię, na sobie nie lubię. I grajcie. Mam nadzieję, że cię nie ogra ten mały Adam. W ogóle zostało mi 5 minut, także troszeczkę przyspieszę. Dosłownie 5 minut, nawet nie chodzi mi już o serial, tylko o to, że karta mi się zapełniła. Bez przerwy mam ten problem, że albo karta zapełniona, albo dyski na komputerze. Nie wiem, czy macie taki problem, ale po prostu moje pliki te z filmów są tak duże. Z aparatu szczególnie. A nie chcę za każdym razem przestawiać, także niech już będzie tak, jak jest. Okej, także jeszcze 4 minuty. No i chcę zobaczyć, kto wygra.
I co? Adam poszedł?
So.
Pożegnaj. No i nie ma, kto wygrał. A wcześniej było, że jest szczęśliwa, bo wygrała. To rozmyśla nad posunięciami. Nigdzie nie idź już, nigdzie nie idź. Ostatnia twoja chwila. No nie, a ta musi się przejść. No ale niech będzie. I co tu możemy zrobić? Zderz się biodrami. To jeszcze zderzymy się biodrami z tym Tate'em. Niech nam się po prostu ta przyjaźń powiększa, a wy piszcie w komentarzu, czy uważacie, że nasza Lana pasuje do Tate'a. Jeżeli tak, no to może coś z tego będzie. No i dobra, przyspieszymy jeszcze tak ociupinkę. Aha, nie, idziesz się zderzyć. To zderzaj się. Jeszcze, żeby ci do... O, no i pięknie. Żeby ci do drugiego poziomu urosły jeszcze umiejętności. Coś miłego zrobimy. Przyjazne. Poznaj i przyjazne. A John, idź tam. Pochwal wygląd jeszcze.
Shuna.
Z romantycznych. Spróbujemy. Płaczku jeden.
Oh, nervous. Me.
Chyba się nie sprzeciwiał. Nie zauważyłam tego, także jeszcze raz zapytajmy go, czy jest w związku. Wiadomo, że nie jest, bo nikogo nie zna. Ale ten John się wtrąca, no patrzcie. Nie zapytałaś go? On chyba jest znowu chory, bo widziałam tam lekarstwo nad nim. Dziękuję wam w ogóle za rady, bo ostatnio pisaliście mi, że jakieś są metody. Ale no to ja i tak nie mogę na niego kliknąć, wiecie, także jeżeli jesteś chory, no to musisz to przeboleć, a ty graj, o, zagraj sobie z Tate'em, tylko tak szybciutko migusiem, bo pewnie wszyscy zmęczeni. Moja karta też zmęczona. Nie gadaj, chodź tu. Tate. Chyba chory, patrzcie. Chyba tak. Jezu, jakie on robi miny, jakie ruchy. Naprawdę jakby było coś z nim nie tak. No, o i jest już wreszcie drugi poziom. Coś jesteś skupiona, ale trudno. Koniec tego grania i wszyscy wracają do domu. Ja w tym czasie chcę wam serdecznie podziękować za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał, mimo że tak mi się wydaje, że mało zdziałaliśmy w gruncie rzeczy. No ale tak jak chcieliście, jest i Lana Banana, także piszcie na odpowiedzi na moje pytania, czyli właśnie przede wszystkim o Tate'a. Czy chcecie jakiś romansik, może jakaś ciąża? No nie wiem, <laughs> także piszcie, piszcie jak tam byście chcieli. Jestem otwarta na wasze sugestie i co jeszcze wam chciałam powiedzieć? W tej chwili nie pamiętam, ale jeżeli oglądacie i tam wyłapaliście jakieś moje pytanie, no to piszcie po prostu. Będzie miło, jeżeli dacie łapkę w górę i do zobaczenia niebawem. Cześć!